Cześć, tutaj PedroTivi, a to jest pierwszy odcinek Minecraft Solo. No i tak, w tym odcinku postaramy się zbudować pierwszą taką bazę, ale ona nie będzie naszą główną na pewno bazą. No i co, na początku zetniemy sobie troszeczkę drewna, zrobimy sobie narzędzia, powiem troszeczkę o kanale. A i właśnie, też w komentarzach napiszcie, z czego wy chcecie ten dom, bo ja nie wiem dobrze. Ja bym to z drewna zrobiła, ale też chcę się was spytać, z którego. Piszcie też w komentarzach, ile, ile chcecie odcinków tej serii. Czy chcecie jakieś takie serie z graczami innymi. No i cóż, ścinamy drewno. Na pewno troszeczkę, może troszeczkę przejdziemy, albo gdzieś tu blisko się osiedlimy, zrobimy łóżko, prześpimy się i będzie gitar. W linku wam podam jedną osobę, którego też subskrybujcie, by abyście... On mi właśnie pomagał, jakby nie on, to moje serie by może gdzieś dopiero za dwa miesiące wyszły. On mi we wszystkim pomógł, nauczył mnie, jak stawiać filmy. No i tak, nie ma w ogóle u mnie jakby co lagów. Oczywiście gram na trybie łatwy. Na razie, bo nie mamy dużo bardzo jedzenia. Jedno jabłko tylko. A teraz kopę w dół. Kobla nazbieram. Zrobię podstawowe kamienne narzędzia. Piecyk sobie zrobię. No i pójdziemy dalej. Myślę, że w tym odcinku będzie taka nocna baza jedna. W kolejnym może też zrobimy coś fajnego. No a na pewno już może gdzieś w siódmym, szóstym odcinku będzie już nasz prawdziwy dom. Nie wiem, kiedy to wyjdzie dokładnie. No też muszę mieć czas, bo też wchodzi w to nauka, wchodzi wszystko. A tam ktoś czasami korzysta z mojego komputera. A to też silnik króciutko wstawia. Czasami tam muszę używać tego. No i też. A właśnie, napiszcie w komentarzach, czy wy chcecie takie coś, że na przykład jak... Nie to, że jak robię na przykład jakąś farmę automatyczną czy coś. Czy wy chcecie to, żebym ja wam to pokazywał wszystko. Jak nie chcecie, no to napiszcie w komentarzach, ja to ocenię i będę poza odcinkiem to robił. Układamy sobie troszeczkę tutaj i ruszamy w drogę. Ten odcinek może będzie miał gdzieś piętnaście dwadzieścia minut. Max, max dwadzieścia pięć. Dzisiaj mam też troszeczkę napięty grafik. Ten odcinek albo wyjdzie w piątek, albo w sobotę rano, nie wiem.
Wiem, że będzie, wyjdzie jeszcze w niedzielę jeden odcinek. Później może nie będzie przez troszeczkę. Możecie zauważyć, że mam troszeczkę lagi, ale to tam nie tak jak niektórzy mają. Właśnie, pogadajmy teraz o jednym gościu. Ma, na YouTubie ma konto, ma czterdzieści trzech widzów i warto go szczerze subskrybować. Ma nick Daka T V, chyba go skądś tam słyszycie. Opłaca się go bardzo subskrybować, pokazuje mody. Ja też może będę mody pokazywał, a jak nie będę w jego link pokazywał. Na pewno pod tym, na pewno pod tym odcinkiem będzie link do jego kanału. I coś tam jeszcze może będzie w linku. Napiszcie w teksturpakach, yy, w komentarzach, czy chcecie jakieś, nie wiem, teksturpaki. Bo ja nie wiem szczerze. Myślę, że tu się zbudujemy. A więc zrobimy cięcie i ja wracam, jak zbuduję pierwszą bazę. A więc cięcie. Dobrze, jesteśmy po cięciu. Wykopałem taką dziurę. Tutaj postawiłem workbencha. I sobie zrobimy teraz piecyk. Piecyk będzie tu. Przepalimy sobie troszeczkę drewienka. Oczywiście chcę sobie węgiel drzewny zrobić, żeby to jakoś się żyć. Nie wiem, czy tu będę mieszkał. Wiem, że tu może przez kilka odcinków pomieszkam. Albo przez jedną noc i się wyprowadzę. To zależy. No, już się widzę, że przepaliło. Zrobimy sobie deseczki. Bardzo dużo deseczek. Jak ja czasem nie pomyślę. Stawiamy pochodnie. Kopiemy. Lubię właśnie tak schody robić. Myślę, że to nie będzie zbyt duży pokoik, bo ja tu nie będę dużo rzeczy trzymał. Wiem, że tu będzie skrzynia, ale później ją stąd zabierzemy. Tu zostaną bibeloty takie. Typu, że kwiatki, na przykład ten kwiatek, te pióra. Trzcinę oczywiście weźmiemy. Muszę się najeść. Upieczemy sobie te sześć tego, żeby nie być głodnym. Napiszcie też w komentarzach, czy chcecie tylko z gry Minecraft, czy z czego jeszcze innego chcecie. Serię. Mogę jeszcze tam z innych fajnych gry, gry, gier nagrać. Na przykład z C S A. Właśnie polecam tę gierkę. No i z czegoś tam jeszcze się, to zawsze się zobaczy z czego.
A jak będzie właśnie coś takiego w dniu, że chcecie filmik, a ja mówię, że w tym dniu nie będzie filmów, to ja tak i tak nie wrzucę go. Nawet jak się zaprosicie. Bo mam nagięty grafik. Na przykład we wtorki nie będę wrzucał filmów aż do wakacji, bo wracam bardzo późno, a jeszcze to nauka dochodzi. To gdzieś o dwudziestej pierwszej dopiero kończę się uczyć. No i cóż, wykopaliśmy sobie taką bazę. Tutaj zrobię skrzynkę. O tak. Myślę, że pójdziemy sobie na owce. Powrzucam takie bibeloty. Wezmę sobie mięsko. I pójdziemy na owce, bo chcę sobie to łóżko zrobić i spawna sobie tu przestawić. Potrzebujemy trzy wełny, jak ktoś nie wie. Bo niektórzy nie wiedzą oczywiście, jak robić łóżko. Ci, co na przykład wczoraj zaczęli. No, o, są owce. Tylko że się najemy. A właśnie, jak będziecie prosić o vlogi, nie będzie na pewno vlogów. Bo to też mam sprawy takie swoje prywatne. O, glinę zbierzemy oczywiście. Przyda się. Myślę też, czy nie z gliny sobie dom zbudować. Oczywiście z cegiełek, nie z takiej gliny. Nie mogę wypłynąć. No i tak, zrobimy łóżko, prześpimy się. No i w tym odcinku to będzie chyba wszystko już. No bo to będzie taki, to był już tak, taki pierwszy odcinek, no to nic dużo nie robiliśmy. Tylko że muszę teraz wejście znaleźć. Sorka, że się tu gubię, tak, ale jest bardzo dużo... O, mam. Jest bardzo dużo trawy, no to nie dziwne. Dobrze, weźmiemy z o, od razu trzy. Robimy sobie łóżeczko. A właśnie, tak się robi łóżko, jakby kto nie wiedział. Schowam sobie glinę, łóżko sobie tu postawimy. Prześpimy się. No i tak, to już jest koniec tego odcinka, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Nara.